Niedziela, poranek, taki nas przywitał widok. Wszędzie pada śnieg, zero stopni. I jak tutaj przyjdzie nam iść na las? No spróbujemy. Naprawdę jest pięknie i mamy już pierwsze grzybki.
Takie dwie. Także nie ma, kochani, źle.
Fajne. Trawki ładne. Fajnie to wygląda. Nie bibi? Tak jak i biba.
Jest. Są grzyby mun.
No spoko. Biereta. <laughs> Witajcie kochani na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Tym razem las, las. Las, ale niebanalne warunki. Tydzień temu cieplutko, fajnie. Teraz zimno, zero, przymrozki w nocy, więc pogoda jest masakryczna. Choć powiem wam, w lesie jest ładnie i o dziwo, widzę po przyrodzie, jest naprawdę fajnie, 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 fajnie. Ja już tutaj zacząłem szukanie pierwszych leśnych kwietniowych grzybów. Dzisiaj niedziela, dwudziesty czy dwudziesty pierwszy kwiecień. W opisie standardowo napiszę. Zaczynamy nowy film. Pamiętajcie, suby, dupy oraz te wszystkie inne dziwne rzeczy. Klikamy bang bang, dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach z lasu, a sezon się zaczyna. W takim razie lecimy, kochani, z tematem. Pam! Naprawdę jest pięknie i mamy już pierwsze grzybki. O, tutaj są. Tutaj, kochani, są i zobaczymy, czy to jest maślanka, czy to jest łuszczak zmienny. Nie, maślaneczka, powiem wam. To jest maślaneczka. Kolor mają taki, taki kolorek, powiem wam, mają wpadający w grafit, fiolecik delikatny. I to jest maślanka. Zostaje. Tutaj są następne maślaneczki. Nie bibyłeś? Zimne jak pienia. <laughs> A tutaj już coś w lesie jest. Lecimy, kochani, dalej. Rozglądniemy się. Myślałem, że łuszczak zmienny, byśmy zgolili już go, ale nie, to nie jest łuszczak. To jest maślaneczka. <coughs> Maślanka, idziemy dalej. Maślaneczka, grzyb niejadalny. A oprócz tego jest drugi gatunek. Jest drugi gatunek. To jest czernidłak, widzę. Kołpakowaty. Już padnięty.
Dwie sztuki jeszcze czernidłaczka kołpakowatego. Młode sztuki. O, popatrzcie się, takie dwie. Także nie ma, kochani, źle. Kwiecień, dwie sztuki. Nie będę ich zrywał, bo są tylko dwa jadalne oczywiście grzyby. Jako młode, właśnie takie bym zagolił, ale tylko dwie sztuczki znalazłem. Rozglądam się jeszcze, więc sobie je odpuszczę. Ale są. Nie ma co narzekać, kochani. Nie ma co narzekać. Dwa Porozglądamy się w tych chabaziach tutaj jeszcze, czy jest i trzeci, czwarty w sumie. Powiem wam, że nie wiem, czy ich nie zgolę. Jest i czwarty. Jest i czwarty czer-, czernidłaczek kołpakowaty. Pozwolę sobie go urwać, bo wezmę do domu grzyby. Jak najbardziej jadalne, ale delikatne. Fajne białe. O, popatrzcie, jakie bielutkie. Piękne są. Piękne są. Zapach, no pachną takim niczym. <laughs> Ale fajne grzybki. Powiem wam, że zabiorę trzy sztuki. Usmażymy z jajecznicą. Będzie fajnie. Jeszcze się tutaj troszkę porozglądam. Takie kołpaczki. Czy nie ma gdzieś jeszcze? Tam był ten jeden, widzicie, co padł. Pierwszy. Jest i czwarty czer-, czernidłaczek kołpakowaty. Pozwolę sobie go urwać, bo wezmę do domu grzyby. Jak najbardziej jadalne, ale delikatne. Fajne białe. O, popatrzcie, jakie bielutkie. Piękne są. Piękne są. Schował się, moi mili, następny. O, tutaj już jest fajny młody sztuk. Piękny twardzioszek. O, fajny młody. Też go zagolę. O, popatrzcie się. Tak wygląda. Tak wygląda czernidłaczek kołpakowaty. Fajny, nie? Ten jest młodziaszek. Pę. No spoko. Biereta. <laughs> O, fajny młody. Też go zagolę. O, popatrzcie się. Tak wygląda czernidłaczek kołpakowaty. Fajny, nie? Ten jest młodziaszek. Pę. No spoko. Biereta. <laughs> Pięć czernidłaków kołpakowatych zagolone, kochani. Lecimy. Sprawdźmy jeszcze, czy nie rosną przypadkiem uszaki latem. <laughs> Kwietniowy, niedzielny, zimny dzień. Zobaczymy, czy grzybów mun nie ma gdzieś w pobliżu, czyli uszaczków bzowych. Niby zimowe, ale powiem wam, że one rosną cały rok. Fajne pokrzywy, dużo pokrzywy. I tutaj patrzymy w tych pokrzywach, czy coś. Ajajajajajajaj. Czy coś. O, powiem wam, powiem wam. O, czekajcie, czekajcie. Powiem wam. <laughs> Powiem wam, że są. Co to jest? Grzybki mun, czyli uszaczki bzowe. Jak najbardziej jadalne grzyby. O, tu jest ich pełno. Ależmy trafili fajnie. Popatrzcie się. Jakie fajne sztuki. Ile młodzieży. Nawet młodzież fajna jest. O. Tutaj popatrzcie się. Następne małe. Małe. Zobaczmy tutaj. Pod tymi pokrzywkami są dalej młode. Fajnie, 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 fajnie. Powiem wam, że superowo.
Tutaj zobaczymy jeszcze, czy nie ma ich w tych pokrzywach, habaziach. Tu nie ma, ale tutaj, tutaj są. O, o, spoko, fajnie się trafiły. Tu pod spodem też jest ich dużo. Są grzyby mun, chińskie grzybki mun, a polska nazwa to uszak bzowy. Powiem, że fajnie, fajnie, fajnie latem się trafiły. Są <laughs> w pokrzywach, habaziach. Trzeci gatunek grzyba, nie ma co narzekać.
Zimno jak fiks, mokro, ale wszystko, powiem wam, fajnie startuje. Wszystkie kwiatuszki fajnie rosną. Osty rosną. Chciałbym wam pokazać osta dziewięć sił tutaj rośnie. I słynna woda tutaj cały rok. Ta sadzawa jest. Naturalnie tutaj po prostu jest taka kałuża. Kto ogląda nasze stare filmy sprzed dwóch, trzech lat, to tutaj ona cały czas jest. Ale nie o tym. Dalej nas interesują dzisiaj borowiki, aczkolwiek powiem wam, że nigdy ich nie zbierałem o tej porze roku. Przez czterdzieści kilka lat, jak zbieram grzyby, to nie zbierałem ich w kwietniu. W maju, tak owszem, jeżeli rok sprzyjał, zbierało się w maju. Krasnoborowiki, ewentualnie usiatkowane borowiki. O szlachetniakach no to możemy tylko pomarzyć. To nigdy nawet w maju nie zbierałem. Natomiast sprawdzimy takie miejscówki stricte, gdzie te grzybki najwcześniej wyskakują tutaj u mnie. Tutaj w tym miejscu też gołąbki się goli, ale zobaczymy, czy coś jest. Na razie nic nie ma. Podgrzybki, super miejsce tutaj jest. Zawsze pierwsze wyłażą. Widzicie ten zarośnięty burz? To właśnie tutaj rosną borowiki ceglastopore, czyli krasnoborowik ceglastopory po zmianie nazwy, po naszemu siniok. No było ciepło, było fajnie ciepło, ale się zbyło. Teraz zimno, tutaj też często bywały. Powiem wam, że tutaj zawsze są pierwsze. Zapraszam na film z szesnastego bodajże, czy piętnastego w tamtym roku, piętnasty, szesnasty czerwiec, pierwszy borowik. Zapraszam, tutaj będzie link z opisem. No ale to był czerwiec, a nie kwiecień. Także nie ma się co tutaj nawet równać. Niby było fajnie ciepło, ale czy się uda? Nie wiem, nie czuję tego, powiem wam szczerze. Bo jest zimno, no proste. Jest zimno.
Ale zobaczymy. Tutaj jest takie miejsce stuprocentowe, gdzie jeżeli są, no to, to będą. Jeżeli nie, <laughs> to nie będzie. Proste. Idę powoli. Szukam, szukam. Może tutaj gdzieś jest przywalony? Wiecie, nie. Nie ma. Też nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma wody, borowików na pustyni. Tu nie, też nie. Na razie nie ma nic. Urwi cyc, nie ma nic, ale tutaj żadnych grzybów nie ma.
Borowików, kochani, nie ma. Musimy na nie jeszcze poczekać. Trzymajcie się do następnego z tego zimnego, ale zarazem pięknego lasu. Żegnam się z wami. Trzymajcie się, moi kochani. Do następnego. Cześć, pa.